Witam, witam widzowie, fani. Chyba widzieliście filmik tego Azbesta, sprawę jakiś paczkomatu, że on założył paczkomat w Kielcach tego typu. Wiecie, dlaczego on tak się spękał może? On wiem, że on tego nie zrobił. Od tego zacząć, bo za paczkomat trzeba płacić co miesiąc, bo to nie jest to, że zakłada się, tam kosztuje co miesiąc utrzymanie tego paczkomatu, tego typu. Od tego zacząć, widzowie fani. <sighs> Po prostu zobaczyłem ten filmik. Ja wiem, widzowie fani, dlaczego on ten ala paczkomat. Ja nie wierzę w to. Nie wierzę w 100%. Nie wierzę tego. Bo on się chłop wystraszył, że ujawnię zdjęcia na wykopie, ale niczym nie uratuje jego. Bo i tak musi się przyznać do prawdy na wykopie. Ma czas dzisiaj do wieczora. To i tak w tym kierunku i tak się nie uchroni. Że niby zrobił paczkomat w Kielcach. Od tego zacząć, że żadnych fantów nie mam zamiaru brać. Od tego zacząć, widzowie fani. Bo po prostu ja mam swoje rzeczy. Jak mi coś brakuje, to idę do sklepu, kupuję. I tyle mogę powiedzieć, widzowie fani. Aż mnie zdziwiło, że nagle paczkomat zrobił. Ja wiem, dlaczego zrobił, ale zrobił, bo on nie zrobił, tylko ściemę walił. Od tego zacząć. Po prostu się chłop wystraszył, że jak nie przyzna się na wykopie do wieczora, to ja ujawnię zdjęcia i inne rzeczy. I dlatego chłop się wystraszył. Ale nic nie znaczy, że zrobił coś takiego. I tak musi się przyznać i tak. Od tego zacząć, widzowie fani. Dlatego mnie to zdziwiło, widzowie fani, że nagle paczkomat zrobił w Kielcach nagle. To jest śmieszne. Ja wiem o tym, że Azbest nie zrobi tego paczkomatu, bo trzeba to zapłacić i utrzymanie tego konta w paczkomacie to się płaci co miesiąc. To nie jest tak, że o, bo zakładasz paczkomat i tego, bo co miesiąc trzeba płacić za miejsce paczkomatu, czyli za skrzynkę paczkomatu.
No właśnie. On się obsrał, Azbest. Ale nic w tym kierunku nie uznam, bo i tak musi się przyznać do prawdy. Niczym jego nie chroni, że Ala zrobił paczkomat. Ja zobaczyłem, to ze śmiechu pękłem, że się obsrał Azbest. A widzicie. A widzicie, to jest właśnie to, co ja mówiłem. Że nagle się obsrał, bo nagle nie wie, co zrobić, to wyjście awaryjne zrobił, że ale paczkomat. Nie wierzę w to, widzowie i fani, i nie będę wierzył. Azbest, masz do wieczora dzisiaj czas, żeby wziąć i przyznać się do prawdy. Bo jak nie, to ja za ciebie to zrobię, Azbest. Żebyś się nie zdziwił, że wystawię na wykopie zdjęcia tego samochodu, gdzie on się stał, kto tam był w samochodzie i dopiero się obsrasz totalnie. No widzicie, widzowie fani, on się obsrał, bo myśli, że jak to się mówi? Kurde, wyleciał mi z głowy. Widzowie fani, on się obsrał i próbuje zatuszować, o właśnie, zatuszować tę sprawę, że niby zrobię paczkomat. Coś mi tu jedzie? Tego typu. No właśnie, nie wierzę w to. Azbest, masz do wieczora dziś czas. Jak nie, to ja za ciebie to zrobię. I dopiero będziesz obsrany totalnie. Niczym cię nie uchroni to, że zrobiłeś niby paczkomat. I kogo tu chcesz wkręcać? Sam siebie wkręcasz, nie mnie. Ani innym ludziom. Tego typu. No właśnie. No dobra, widzowie fani, to jest taka informacja, że on po prostu niczym się nie chroni, tylko próbuje zamydlić oczy, zatuszować sprawę, że niby zrobię ten paczkomat. Nie wierzę. Nie wierzę tego typu, a prezenty to nie se włoży w 4 litery i przekręci se. Bo ja żadnych fantów nie mam zamiaru brać. Od tego zacznę. Tego typu bęc.